Jeden rok. Jeden pieprzony rok. Od kiedy nagrywam na YouTubie. Dzisiaj jest 27 stycznia, czyli pierwsza rocznica tego kanału. Wow. Pierwszy rok, od kiedy zacząłem nagrywać na YT. W ciągu tego roku zdobyłem 78 subów, także no nie jest najgorzej. <laughs> Nie no, dzięki. Ale dalej w to nie wierzę. Jak ja mogłem zdobyć 78 subów i nagrywać rok? Come on. To jest troszkę dziwne. O Boże, dzięki za ten rok. Dobra, wiem, że troszkę to było takie mało atrakcyjne, ale no po prostu jestem ledwo po lekcji i mój mózg już się rozpływa totalnie. Ale dzięki za ten rok, on był fajny i w tym roku musimy dobić te 100 subów, nawet w tym miesiącu. Nie dobra, w tym miesiącu to jest nierealne, ale miałem imieniny. Możecie mi zrobić taki mały prezencik, żeby zostawić suba na tym kanale, bo ja się odwdzięczę, może też wam dam suba. Nie, nie może, tylko na pewno. Także elo. Jeszcze raz dzięki za ten rok.